Mam jeszcze trochę pokrzywy, którą podaję do zbiorników, zarówno jednego i drugiego, ale przepadają za tym krewetki moje.
Tylko nie gadaj tyle. Nie odezwę się ani słowa.
Już Wam pokażę, jak ja to robię. Pokrzywę suszyłam na słońcu.
Czego szukamy?
Wrzucam pokrzywę do miski razem z liściem ketapangu.
Niebieskiego turisty.
Oczywiście e, tylko dlatego, żeby pokazać, jak jedno i drugie e, zalewam, słuchajcie, wrzątkiem, sparzam jakby.
Zwykły turista. Czemu prosi o niego? Jest dla niego ważny? Miałaś się nie odzywać.
E, trzymam tak w tym wrzątku e, no, do minuty. I wkładam do akwarium. Zobaczcie, jak wygląda stary liść, którego za chwilę usunę po tygodniu w akwarium. Myślę, że w tym akwarium akurat mam tylko dwie krewetki duże, więc myślę, że po prostu zjadły go zbrojniki. Być może jeszcze otosy. O, nawet tutaj widzimy, że otosek też przepada. Nic. Umieściłam liść w ten sposób, ponieważ żeby tutaj nie zasłaniać światła innym roślinom. Tak też jest ok. Skróciłam te gałązki pokrzywy i mocuję je kamieniem. Idziemy do małego zbiornika, zobaczycie, jak krewetki uwielbiają pokrzywę. Słuchajcie, trochę tego wywaru, tej herbatki yy, wlewam do, do zbiorników, tak po trochę, dzielę to po prostu. Yy, przyciskam również kamieniem tą pokrzywę i dolewam herbatkę do zbiornika. To już się towarzystwo schodzi na pokrzywę, która spadła tam na mchu. Zobaczcie, już zbiegły się. Dosłownie po dwóch minutach. A będzie ich jeszcze więcej. Zobaczcie, jak idą.
A tu jeszcze dostały kawałek liścia ketapangu, którego też uwielbiają. Jeśli chodzi o pokrzywę, również yy, bardzo uwielbiają ją otosy. O, zobaczcie, ile ich jest tam. Jakie maluszki. To jaka malutka jest. W rogu nie za czystej szyby. Ale chcę wam pokazać to maleństwo. No powychodziły, powychodziły, poczuły pokarm. Niby krewetka sobie znajdzie pokarm wszędzie. O, zgubiła. Niemniej jednak właśnie mają swoje przysmaki. No to jaka duża idzie. Idzie, idzie. Ta jest taka słabo wybarwiona, ale ciężko jest mi ją złapać. No po prostu na razie jest. No, schodzi się towarzystwo, schodzą się. Biegną.
A to nasza krewetka Amano. Ona... Nie widziałam jej na pokrzywie, szczerze mówiąc. Ale jest dużo młodych krewetek. Jakiś totalny po prostu wysyp tych maluchów. A w dużym zbiorniku również kolejka, zobaczcie. Dziewczyny ustawiły się gęsiego. To jest akurat pokrzywa tegoroczna. E, miałam też trochę e, w tamtym roku ususzonej. Ale to nie szkodzi, one jedzą, tak? Ja sobie po prostu suszę większą ilość i, i tak podaję raz na jakiś czas. Już dziewczy-, dziewczyny wcinają.